Czy legalne jest skanowanie tablic rejestracyjnych w supermarketach? Ja jestem typ od RODO, bez prawniczego bełkotu. Wiem, mówiliście w komentarzach, że tablice rejestracyjne to nie są dane osobowe i RODO nie ma zastosowania. Ale supermarkety to trochę inna sytuacja. Pamiętajcie, że nie, zbiera, nie zbierają tablic rejestracyjnych, bo mają takie widzimisię, tylko po to, żeby na przykład nałożyć wezwanie do zapłaty na takiego niemiłego pana, który nie opłaci biletów przy wyjeździe. Więc tutaj mamy sytuację, w którym już z automatu zakładamy, że będziemy zbierać dodatkowe informacje o ich osobach. I wiecie, to nie jest tak, później dokoptujemy klauzulę informacyjną, no bo my już na samym początku pewne dane osobowe zebraliśmy. Robienie klauzul informacyjnych na późniejszych etapach jest niepotrzebną papierologią i ciężko jest udowodnić, że właściwa osoba faktycznie została poinformowana. Czy jest to nielegalne? Nie, jest to jak najbardziej legalne, ale musicie pamiętać, że powinna być informacja o skanowaniu tablic rejestracyjnych na wjeździe na parking. Dajcie lajka, zasubskrybujcie, dajcie komentarz.